Stało się. Europejski zakaz sprzedaży aut spalinowych od 2035 roku w ramach pakietu Fit for 55 został finalnie przegłosowany. Nie ma już od tego odwrotu. Już za nieco ponad 10 lat wszyscy przesiądziemy się do samochodów elektrycznych, środowisko naturalne w końcu odetchnie z ulgą, a planeta Ziemia będzie nam wdzięczna za to, że w końcu ludzkość przestawiła się na zieloną. Ekologiczną formę transportu. Taka właśnie narracja przetoczyła się w okolicach lutego tego roku w niemal wszystkich mediach, nie tylko tych branżowych, skupionych wokół motoryzacji. I faktycznie temat wydawał się przesądzony, a wszystkie nadzieje ludzi, którzy nie są fanami samochodów elektrycznych, okazały się płonne. To co? Sprawa zamknięta? Wprost przeciwnie. Okazuje się, że za kulisami temat zakazu spalinówek w 2035 roku jest przedmiotem ogromnych politycznych sporów i pomysł ten zaczyna sypać się jak domek z kart. Czas to sobie wszystko dobrze omówić, więc zapnijcie pasy i jedziemy. Na samym początku jednak chwilę porozmawiamy o tym, co pewnie rzuca się w oczy, czyli o naszym nowym studiu nagraniowym. Efekt wielomiesięcznej pracy melduje się w pełnej gotowości, by pomóc mi przygotowywać dla was materiały najwyższej jakości. Lepsza akustyka i wyciszenie, a całość niezmiennie w minimalistycznym wizualnym wydaniu. Zgodnie z moim moctem, że gwiazdą na tym kanale ma być motoryzacja i samochody, o których opowiadam a wystrój, ja i moje gadanie, ma co najwyżej nie przeszkadzać. Nowe studio to również nowy, najwyższej jakości sprzęt dostarczony przez polską markę Endorfi. Endorfi powstało w miejsce marek SPC Gear, którą docenili miłośnicy akcesoriów gamingowych na całym świecie, oraz Silentum PC, lidera w kategorii systemów chłodzących. Kieruje swoje produkty do wszystkich entuzjastów technologii, którym zależy na funkcjonalności i wydajności, które ułatwią pracę, realizowanie własnych pasji i wyrażanie siebie. W ich ofercie znajdziemy sprawdzone produkty, takie jak podzespoły komputerowe, peryferia typu myszki, klawiatury, mikrofony czy słuchawki oraz biurka i fotele nie tylko dla graczy, ale również fanów technologii czy twórców takich jak ja. Mówiąc krótko, wszystko co potrzebne, bym mógł dla Was tworzyć najwyższej jakości filmy, i właśnie na sprzęcie Endorfi będę pracował. Link specjalnie dla Was zostawiam w opisie. Sprzęt godny polecenia, a w dodatku polska marka, którą warto wspierać. Tyle o naszym nowym domu. Czas więc zająć się bardzo ważnym tematem dzisiejszego filmu: Zakaz sprzedaży aut spalinowych 2035. Wiecie co? W tej sprawie bardzo ważna jest chronologia wydarzeń i ciąg przyczynowo-skutkowy, więc wszystko to sobie usystematyzujmy. 24 lutego 2023 roku. Parlament Europejski przegłosowuje porozumienie dotyczące zakazu sprzedaży emisyjnych samochodów od 2035 roku. Dokument ten w zakresie motoryzacji wpisuje się i wypełnia założenia europejskiej strategii Fit for 55, mającej na celu ograniczenie emisji CO2 na terenie Unii o co najmniej 55%. Zgodnie z założeniami, przy średnim 15-letnim okresie użytkowania samochodów. Ma to zapewnić bezemisyjność na drogach UE od 2050 roku. Media odbębniły sukces, wszystko poszło jak spłatka, Europa w końcu stanie się zielona. Szybki rzut oka na sprawozdanie z głosowania pokaże jednak, że wśród polityków daleko było do jednomyślności. Stosunek głosów wyniósł 340 głosów za. Do 279 głosów przeciw, a wypowiedzi namównicy poprzedzające głosowanie w dominującej wręcz mierze były bardzo krytyczne. Z jednej strony padały argumenty mówiące, że przepisy o zakazie sprzedaży aut emisyjnych zagwarantują europejskiemu rynkowi innowacyjność technologiczną, a oprócz lekkich samochodów dostawczych powinniśmy jak najszybciej objąć zakazem również ciężarówki. Przeciwnicy tak rygorystycznych regulacji zauważali jednak, że w praktyce nie ma mobilności bez emisji, bo te można co najwyżej przenosić: z dróg do kopalni, stamtąd do fabryk akumulatorów, z Europy do krajów trzeciego świata, a wraz z nimi miliony miejsc pracy. Atmosfera w żadnym stopniu nie wskazywała na sielankową, napięcie wisiało w powietrzu i wiadomo było, że pomimo przegłosowania Sprawa jest daleka od zamkniętej. Wtorek 7 marca 2023 roku miał być dniem ostatecznego potwierdzenia zakazu sprzedaży w Unii Europejskiej od 2035 roku aut emitujących CO2. Wydawałoby się formalność, jakby postawienie kropki nad i. Nic takiego jednak w Brukseli się nie stało, a w ostatniej chwili ostateczne głosowanie zostało odwołane i przeniesione na bliżej nieokreślony termin. Co zaskakujące, z konsensusu wyłamali się ci, którzy właśnie początkowo najmocniej przepychali elektromobilność i w szaleńczym tempie proponowali coraz to nowe zaostrzenia. Tak jest. Rozmowy na forum europejskim zerwali Niemcy. Ci sami, którzy nawoływali do energetycznej transformacji, a teraz zamykają elektrownie jądrowe i otwierają nowe bloki węglowe. O tak, nie pomyliłem się. Skąd taki zaskakujący zwrot akcji? Z chaosu wyłania się taki obraz, jakby politycy zaczęli zdawać sobie sprawę, że to nie jest taka prosta hop-decyzja, która niczym zabstryknięciem palca Załatwi wszystkie problemy. Zaczęli czuć presję społeczeństwa i odpowiedzialność, która z tak drastycznym krokiem jest związana. Potencjalny zakaz sprzedaży aut spalinowych niesie za sobą również poważne konsekwencje społeczne i potężne skutki uboczne dla gospodarki. Warto się przyjrzeć, jakie konkretnie kwestie są podnoszone, i o jakich następstwach mowa. Tylko u naszych zachodnich sąsiadów branża automotive zatrudnia ponad 800 tysięcy osób i generuje ponad 400 miliardów euro rocznego przychodu. Nagłe odwrócenie tak dużej gałęzi przemysłu do góry nogami z pewnością negatywnie odbije się dużym szokiem na gospodarce, co odczują całe państwa. W dużej mierze budowa samochodu elektrycznego to zaprojektowanie jednej bazowej platformy, jednej płyty podłogowej ze zintegrowanym napędem, które później w prosty sposób można skopiować na wszystkie modele samochodów, niezależnie od klasy pojazdu od małych aut miejskich po limuzyny i suwy. W dodatku, w każdym aspekcie budowy i działania pojazdów tak zwany hardware czyli układy mechaniczne, elektroniczne. Hydrauliczne czy pneumatyczne, zastępuje się software'em, czyli oprogramowaniem, systemami i aplikacjami. Już teraz w efekcie pracę tracą inżynierowie, którzy od lat rozwijali układy mechaniczne samochodów. Sam tylko Ford zwolnił w swojej niemieckiej centrali połowę spośród ponad 6 tysięcy zatrudnionych tam inżynierów. A to dopiero początek redukcji etatów. We Włoszech Stellantis zamierza zwolnić aż 2000 osób. Co gorsza, niejasna przyszłość branży motoryzacyjnej negatywnie odbija się na inwestycjach. Z jednej strony ogromny nacisk kładzie się na elektromobilność, z drugiej zaś strony niemal każda motoryzacyjna marka zaczyna dostrzegać, że nie da się jej wdrożyć do każdej dziedziny motoryzacji, co sugerowałoby, że wbrew pozorom Zapotrzebowanie na rozwijanie technologii spalinowej całkowicie raczej nie zniknie. W tak niepewnym otoczeniu regulacyjnym firmy mają trudność z podejmowaniem inwestycji. Jasne staje się również, że nagły wzrost zapotrzebowania na energię elektryczną negatywnie odbije się na ogólnokrajowych systemach energetycznych, a zbudowanie w tak krótkim czasie sprawnej i niezawodnej infrastruktury punktów ładowania zdaje się celem nierealnym. Zgodnie z unijnymi wymogami, państwa członkowskie mają między innymi zapewnić, że dla każdego nowo zarejestrowanego pojazdu elektrycznego dostępne będzie minimum 1 kW mocy w publicznej infrastrukturze ładowania. Dodatkowo Parlament Europejski wymaga, aby każde państwo członkowskie zapewniło wprowadzenie na poziomie krajowym infrastruktury ładowania o minimalnym poziomie Docelowej mocy wyjściowej wystarczającej dla 5% całej przewidywanej floty pojazdów elektrycznych do 31 grudnia 2030 roku. Co więcej, wymogi nie dotyczą tylko konieczności zapewnienia minimalnej mocy zainstalowanych ładowarek, ale też rozmieszczenia ich w określonych odległościach. Ogólnodostępne strefy ładowania przeznaczone dla aut elektrycznych miałyby zostać rozmieszczone w każdym kierunku jazdy. W maksymalnej odległości 60 km. Wbrew pozorom, nie tylko w naszym kraju takie wymogi w praktyce okazują się być abstrakcją, a tak radykalne wymuszenie rozwoju elektromobilności wydaje się wymarzonym wręcz prezentem dla Chin. To właśnie państwo środka jest światowym centrum produkcji podzespołów niezbędnych do produkcji aut elektrycznych i to nie tylko mowa o akumulatorach. Presja na jak najszybsze wypełnienie dróg pojazdami napędzanymi siłą elektronów powoduje, że zamiast stopniowo inwestować w budowę wewnętrznych łańcuchów dostaw i własnych fabryk, producenci tym bardziej przenoszą produkcję do Dalekiego Wschodu. Wiele głosów w Brukseli, m.in. partie czeskie, włoskie, holenderskie, węgierskie, ale też i polskie, zauważają również, że zakaz sprzedaży aut z napędem spalinowym szybko przerodzi się w postępujące wykluczenia społeczne. Auta elektryczne są droższe w zakupie od spalinowych odpowiedników. Rosnąca ich popularność nie spowoduje zaś stopniowego obniżania ich cen, ponieważ jeśli w najbliższej przyszłości nie nastąpi odkrycie świętego grala elektromobilności, to w samochodach tych będą wykorzystywane akumulatory litowo-jonowe. Zasoby pierwiastków niezbędnych do ich budowy są mocno ograniczone, a to oznacza, że coraz trudniej będzie nadążyć za rozpędzonym popytem potężnie rozdmuchanego rynku. Baza potencjalnych klientów będzie się kurczyć, a ci, których nie będzie stać na elektryczny samochód, zostaną wykluczeni z transportu, co tym bardziej pogorszy ich sytuację materialną. De facto dzieje się to już dziś za pomocą stref czystego transportu. Wdrażanych również w polskich miastach, do których ci, których nie stać na odpowiednio współczesny samochód, nie będą mieli prawa wjazdu. I biorąc pod uwagę zarówno te wymienione, jak i inne zagrożenia związane z całkowitym zakazem sprzedaży aut spalinowych w 2035 roku, tak jak wspomniałem, to Niemcy wyłamali się z poparcia dla tego pomysłu, a szybko za nimi poszli Włosi. Na chwilę obecną wygląda na to, że głównym postulatem jest wyłączenie z zakazu samochodów napędzanych paliwami syntetycznymi. Wytwarza się je wykorzystując wodę, dwutlenek węgla oraz energię elektryczną. Jeśli ta ostatnia pozyskiwana jest ze źródeł odnawialnych, proces produkcji syntetycznego paliwa jest w ogólnym rozrachunku mniej więcej bezemisyjny. Co ciekawe, sam wskazywałem już 3 lata temu, Właśnie, że paliwa syntetyczne są przyszłością. Zachęcam do zapoznania się z podlinkowanym filmem, w którym dokładnie opowiedziałem, dlaczego ta technologia ma tak ogromny potencjał. Co ważniejsze, Porsche już uruchomiło pierwszy zakład poświęcony typowo masowej produkcji e-paliw w Chile, a zaangażowanie w to kolejnych państw, ale i również kolejnych przedsiębiorstw wydaje się być tylko kwestią czasu. Wygląda zresztą na to, że nawet jeśli po kolejnych negocjacjach i ustępstwach finalnie zakaz 2035 zostanie zatwierdzony, to i tak doczeka się wielu gwiazdek, ukrytych wytrychów i furtek. Jakiś czas temu głośno było o tzw. poprawce Ferrari, mówiącej, że z zakazu zwolnieni zostaną producenci o niskim nakładzie produkcyjnym. Dokładnie mówiąc, firmy sprzedające poniżej 1000 aut. Miałyby być całkowicie zwolnione z zakazu, natomiast producenci sprzedający od 1000 do 10 tysięcy aut rocznie mogliby składać wnioski o zwolnienie. Oficjalny kształt tej poprawki cały czas jest kwestią dyskusji i co chwilę jest ona poprawiana i na nowo analizowana. Tego typu ruchy sugerują, że nawet jeśli zakaz wejdzie w życie, to będzie musiał zawierać ustępstwa, tak jakby sami prawodawcy wiedzieli, że rzeczywistość jest bezlitosna i całkowite przejście na elektromobilność jest fantazją i mrzonką. Zresztą, zawsze jest tak, że na oderwane od rzeczywistości zakazy szybko znajdują się rozwiązania. Na genialne w swojej prostocie rozwiązanie wpadł Stellantis, który ma zająć się rozwijaniem tzw. centrów odświeżania aut. Na czym to ma polegać? Cóż, zakaz sprzedaży aut spalinowych dotyczyć ma aut nowych. Więc producent będzie odkupywał z rynku wtórnego swoje samochody, te trafią do fabryki, w których przejdą totalną metamorfozę, wymieni się kluczowe elementy odpowiednio do posaży, na życzenie klienta ewentualnie wsadzi się nowy silnik czy napęd, a potem zostanie on sprzedany. Z oficjalnego punktu widzenia będzie to cały czas samochód używany. A skoro używany, to nie będzie się łapać pod zakaz, więc bailando. Tradycyjny napęd cały czas będzie w obiegu, nie będzie problemu z etatami dla inżynierów, którzy cały czas będą mogli pracować nad nowymi technologiami odświeżania aut. A teoretycznie wygrać na tym może nawet środowisko, bo choć trochę taki model będzie bliższy do zamkniętego obiegu gospodarki. W którym produkt jest poddawany recyklingowi zamiast produkować, utylizować. Produkować, utylizować i tak w kółko. A spoglądając na to całe zamieszanie delikatnie z dystansu, nachodzi mnie taka myśl. Przede wszystkim cieszy, że jednak nawet wewnątrz samej Unii pojawiają się głosy rozsądku, że nie ma co na siłę bez przygotowania i pomyślunku pchać się na hura w tak radykalne rozwiązania. To nie jest tylko kwestia cyk, przegłosowania zakazu i sprawa załatwiona, tylko musi iść za tym transformacja energetyczna, rozsądne rozwiązania, rozwój sieci ładowania i tak dalej i tak dalej. Nie wymuszone ustawą na papierze, który każdą bzdurę przyjmie, tylko napędzone naturalną progresją gospodarki. Kochani, zdrowy rozsądek zawsze zwycięża. Rozwój elektryków ciągle trwa, i jak w końcu staną się one lepsze, tańsze, bardziej dostępne i z rozwiniętą infrastrukturą, to ludzie sami się do nich przesiądą, bo w wielu zastosowaniach są po prostu lepsze niż spalinówki. Bez żadnych zakazów, nakazów, ustaw, sztucznych wymogów i oderwanych od rzeczywistości wizji polityków. A dopóki jest to technologia obarczona poważnymi wadami i droga, to nie zmuszajmy do niej wszystkich. Z drugiej strony, tam gdzie spalinówki są i będą niezastąpione, to zostawmy je w spokoju i dajmy się dalej branży rozwijać. Bo póki co to zaczyna przypominać zabawę w kotka i myszkę. Politycy narzucają jakieś swoje wizje, jednocześnie często sami wyszukując furtki i dodając wytrychy, a branże i ludzie dookoła je już wyszukują, jakby sprytnie taki zakaz ominąć. Po co? Zróbmy przestrzeń do wypracowania rozwiązań, które będą na tyle przemyślane, że będą działać w praktyce. To naprawdę nie jest tak, że przeciwnicy elektromobilności mają ekologię tam, gdzie się plecy kończą, i z uporem maniaka z przyjemnością chcą niszczyć środowisko, w którym żyją. O nie, po prostu do jednego celu, czyli czystego środowiska, może prowadzić wiele dróg. A co jeszcze ważniejsze. Jak na dłoni widać, że ta presja ma znaczenie. Głos społeczeństwa jest słyszalny i mniej lub bardziej brany jest pod uwagę, więc warto kontynuować wyrażanie swojej opinii. Zakaz sprzedaży aut spalinowych w 2035 roku ciągle wcale nie jest taki pewny. Ciągle jest dużo wątpliwości, analizowane są różne warianty, furtki i poprawki, więc warto o tym rozmawiać. Rzadko to robię, ale w tych najważniejszych tematach myślę, że warto. Gorąca prośba do Was. Pod spodem, pod filmem, jest opcja udostępnij. Przekażcie ten film dalej do znajomych, do rodziny, bo o wielu tego typu aspektach się nie mówi, a warto, żeby wieść się niosła. Po tym filmie mam dwie takie główne myśli przewodnie: zdrowy rozsądek musi zwyciężyć i presja, nasz głos ma znaczenie, na tym się skupmy i będzie dobrze. Temat jest wielowątkowy i wielowymiarowy, więc z chęcią porozmawiam o tym z wami, sekcja komentarzy jest do waszej dyspozycji. Materiał ten powstał dzięki wsparciu naszych drogich patronów oraz dzięki wsparciu stałych partnerów komercyjnych kanału, a są nimi. Carvertical, czy wiesz, że używany samochód z drugiej ręki mógł brać udział w kolizji? Zawsze sprawdzaj historię auta z Carvertical. Oraz G2A, czyli platforma, na której kupicie najlepsze gry komputerowe zawsze w świetnej cenie. Graj więcej, płać mniej! Linki do naszych partnerów zostawiam w opisie, a korzystanie z ich usług oznacza również wsparcie kanału. Pamiętajcie również o naszym oficjalnym sklepie, w którym znajdziecie oryginalne gadżety powagowanych. Jak zawsze, po prawej stronie pojawiają wam się inne super ciekawe filmy, a po lewej stronie możliwość subskrypcji kanału, koniecznie z dzwonkiem powiadomień. Z tej strony Robert. Dziękuję za wspólnie spędzony z wami czas. Do zobaczenia następnym razem. Cześć. Pierwszy raz w nowym studio. Sorry.